Witam serdecznie na moim profilu. Szybki announcement. Wygląda na to, że w tym roku czeka nas dość ciekawe i oryginalne anime. Odpowiedzialnym za nim będzie Warner Bros. Studio Japan oraz Studio Wit, czyli te, które były odpowiedzialne za Atak na Tytana. Mianowicie, to co nas czeka w tym roku to Suicide Squad Isekai. Tak, dobrze słyszeliście. Bohaterowie Suicide Squad trafiają do nowego świata.
あんたたちが何なのかは 知らないけど、私の敵ってことよね。
Harley Quinn, Joker, Deadshot, Shark King i Clayface. Jak tym razem nasi super złoczyńcy poradzą sobie w roli superbohaterów? Muszę przyznać, że jest to jedno z anime, które wyczekuję już teraz, kiedy o nim wiem. A co wy o tym myślicie? Będzie to hit, czy będzie to kit?
何その悪党顔。
Ja się tylko cieszę, że będziemy mieli znowu okazję troszkę spotkać Harley Quinn, która jest jedną z moich ulubionych super złoczyńców z DC.
犯罪者のスーサイドスクワットが。
Także teraz już też wiecie. Czekamy.